Witaj. Jestem Lucek Dobra-Rada z serwisu jakiwniosek.pl. Pomagamy Polakom w załatwianiu różnych spraw. Dziś pokażę Ci, jak sprawdzić dane w rejestrze dowodów osobistych online. Zaczynamy! Jakiwniosek.pl. Nie taki wniosek straszny, jak go malują. Wejdź na stronę obywatel.gov.pl. Wybierz dokumenty i dane osobowe. Kliknij Sprawdź swoje dane w rejestrze dowodów osobistych. Wybierz Sprawdź swoje dane. Następnie zaloguj się na swoje konto. Jeżeli podoba Ci się ten poradnik, zasubskrybuj kanał jakiwniosek.pl, a uzyskasz dostęp do wielu ciekawych materiałów. Po zalogowaniu wyświetlą się Twoje dane. Teraz już wiesz, jak sprawdzić dane w rejestrze dowodów osobistych. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Jeżeli chcesz otrzymać powiadomienia o zmianach w prawie i nowych wnioskach, zapisz się do naszego newslettera. Do zobaczenia!